Jeśli zastanawiasz się, czym różni się kod PIN od tokenu, to koniecznie zobacz ten materiał wideo do końca. Mówiąc krótko, wprost i konkretnie. PIN-em podpisujesz dokumenty, a za pomocą tokenu logujesz się do konta z podpisem elektronicznym. Warto jednak wejść w temat nieco głębiej. PIN przede wszystkim służy do podpisywania dokumentów podpisem elektronicznym. Dodatkowo, jeśli stwierdzisz, że chcesz zmienić swój PIN, na przykład ze względów bezpieczeństwa, w pierwszej kolejności musisz podać ten aktualny, obecnie przez Ciebie używany. Gdzie w praktyce wykorzystujesz PIN do e-podpisu? W podpisach certum mini i certum Standard na czytnikach oraz w podpisie mobilnym simply sign. No dobrze, a co w przypadku, gdy nie pamiętasz swojego kodu PIN? Czy wszystko stracone? Jeśli zapomniałeś lub niechcący zablokowałeś kod PIN, potrzebujesz kodu PUK, aby go odzyskać i zmienić. Instrukcję krok po kroku znajdziesz w naszych materiałach na YouTube. Wiesz już dobrze, czym jest kod PIN, czas na token. Przede wszystkim musisz wiedzieć, że kod token występuje tylko i wyłącznie w podpisie mobilnym simply sign i służy tylko i wyłącznie do zalogowania się do konta z podpisem elektronicznym na komputerze. No a po zalogowaniu do swojego e-podpisu czas podpisywać dokumenty, wykorzystując kod PIN. Pamiętaj, jeśli masz jakiekolwiek pytanie związane z kwalifikowanym podpisem elektronicznym, to chętnie Ci pomożemy. Wystarczy, że do nas napiszesz. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się. Cześć!